No hej, witam was e, w kolejnym odcinku parodii malowania się. E, e, wiem, że tu powinna być Blanka, ale ja ją teraz na chwileczkę nastąpię, ona zaraz, zaraz przyjdzie. Ja nazywam się Lena, ja jestem jej kuzynką. Ja będę ją malowała na ślepo, z zamkniętymi oczami, o tak. I właśnie to e, tak będzie wyglądało. Ja chcę prosić tutaj naszą kochaną, tutaj to, o nie wiem,
No, jestem. A teraz trochę to odsuniemy. Dobrze, teraz ja, e, no, Blanka, będę ją e, zasznurowała oczy, żeby nic nie widziała. Ja będę jej tylko podawała kosmetyki i żeby nic nie widziała, kiedy e, mnie maluje.
e, tak, e, Blanka.
Tu jestem, tak, tak, dobrze. Już. Zaraz, co chcesz najpierw?
E, no i nie wiem. To coś do twarzy, to jakby krem.
E, no, sorry, ale mamie się mi się nie udało tego ukraść. E, poczekajcie, muszę jej coś powiedzieć. No.
Okej.
Dobrze, to co ci podać?
Cień do powiek.
A może najpierw szminkę?
Dobrze, proszę śmiało.
Zaraz, tylko ci ją odkręcę. O.
Sama to zrobię, poczekaj, muszę
Czekaj, ale to do usta.
Tu?
Mhm. Ty mi to do ust wkładasz. E, może teraz na górną wargę?
Okej, to na usta.
Dobra. Wow, wsadziłaś mi to do ust. E, tak, Lena wsadziła mi to do ust, to było ohydne. Co teraz?
Cień do powiek daj. Dobra.
E, który? Czekaj, czekaj, czekaj. Te, ta taka duża paleta, czy te takie ciemne?
Takie małe, takie małe.
Te, te, poczuj to.
Tak, to tak.
Czekaj, ja ci to otworzę. Jaki kolor? Czekaj, naprowadzę cię. Ten jest jasny, ten jest e, fioletowy, ten jest ciemny fioletowy, a ten czarny.
O. To po prostu celny, celny.
Ja ci to nałożę.
<laughs> Ja takie co z oczu. <laughs> One tu. Drugie oko.
E, może teraz jakiś jasny kolor?
Tak, jest nikogo mi nie chce.
E, a jaki masz tą paletę?
Yy, ten.
Naprawdę? No dobrze, to poczekaj, muszę schować ten cień, o ten, poczuj go. Ten cień muszę schować, ten mały.
Mhm.
No, nie mogę go otworzyć. Nie powiem ci, jak wygląda. No dobrze, powiadasz, że ten.
O, ten.
Ubrudziłam się spodnie. Dobrze. Trzymaj. Tu, tu, tu. Teraz ci naprowadzę, gdzie mam oko.
Tu.
Nie, to jest brew. Tu.
Dobrze.
Ała!
Może teraz pudel.
A, a nie lepiej róż?
Co? Ale luz, luz, luz.
Um, mhm. Wiecie, bez różu e, nigdzie nie wyjdziemy do szkoły. E, no jak my się tak pokażemy bez różu w szkole jako ośmiolatki. E,
Będzie obciach.
no właśnie, Lena ma rację. Proszę.
Czekaj, ty teraz jest policzek. <laughs>
Nałożę ci jeszcze trochę, no przecież różu musi być dużo. No. Drugi policzek. Ue. No dobrze. Co teraz byś chciała?
Um, do zers.
E, poczuj. Ten. <laughs> Czekaj, ja ci go dam.
Mam.
Ten czy ten?
Ten drugi.
Chyba ten pierwszy. Zaraz, zaraz. Czekaj.
Potem zobaczę efekt i zaraz je zdejmę.
Raz. Naprowadzę cię, gdzie są rzęsy lepiej. Żebyś mi tego nie wsadziła do oka. Dobra. <laughs> Czekaj, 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 ja ci będę to brała. Ej, Kaśka.
To.
Lena. Raz. Czekaj, uważaj. Dobra. Teraz na drugi. O wiem, możesz zrobić tak, tylko ja będę miała zamknięte te oczy. Rób. <laughs> Czekaj, nie mam rzęs! O, tu. Dobra, dobra. Czekaj. O mój Boże!
Już? Mogę zamknąć oczy?
Mm, e, nie chciałabyś jeszcze użyć czegoś? Na przykład, e, nie wiem, e, błyszczyka, żeby rozświetlić usta.
Ale dobrze, pst, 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 pst. To jest... <laughs> Jedno z usta.
Kogo?
Ja się zalena.
Sorry, to twoja siostra. Oj, Lena! No dobrze, efekt końcowy. Czekaj, najpierw na początku ja muszę zobaczyć. O mój Boże! Kaśka, otwieraj.
Bo mogę to...
Oto efekt końcowy. I tak...
Poczekaj.
Spokój się. I oto efekt końcowy. Tak, możecie iść e, umalowane. Lena. Tak, możecie iść umalowane do szkoły na... E, to pa. W następnej części ona będzie mnie e, malowała, więc pa.